Yo, wszystkim siema, z wami Anton i...
Piesek kulkowy.
Dzisiaj pogramy sobie w Brawl Stars.
Ja towarzyszę tutaj Antkowi.
I spróbujemy dobić maksa do piętnastej rangi na solo.
Aktualizacja już była.
Przedwczoraj.
A jutro będzie nowa postać. Więc fajnie.
Need more energy drink. Time to slow down.
Okej. O. Tutaj niestety minus trzy pucharki.
Dziesiąte miejsce. Wytniemy to. <laughs>
<laughs> Nie no, nie. Minus trzy pucharki masz, niestety. No niestety.
No to może Egg i...
Eggbit? Okej.
I wielka gra. Taki tryb.
Ja w tak, w, czasem, ja teraz jak Antek gra.
O, ja jestem w koktajlu, ogromny.
Wow!
Wow.
Ale mega.
osiemdziesiąt dwa tysiące H P.
Ty
Nie. Nie blisko. Że jestem Egbitem, to nie znaczy, że wygram.
<laughs> Ale było łatwo.
Będzie szkoda, jak oni wygrają od razu. Tak za minutkę.
To było złe. To było bardzo złe.
Oni są za mocni. Oni nawet mają chyba. Albo oni są na polu. Polu Egbita. Już prawie H P nie zostało. Jestem nubem. I miałem prawie siedem tysięcy pucharków. Zginąłem.
Koniec. Widzisz, w jakim czasie? Oni się zrobili chyba w trzydzieści sekund. Mm. Ale i tak, przynajmniej, przynajmniej,
Zarobiliśmy czterdzieści żetoników.
<laughs> no przynajmniej tyle.
No może zagramy w tryb...
Ja teraz gram sobie w inną grę.
O, zagramy sobie w trybik napad. Na przykład... Ee, Shelly.
Let's go get him.
Szelką, szelką.
Mam do niej gadżet, więc to nie będzie za ciężko.
No, w sumie. No właśnie. Nie będzie za ciężko.
Let's go.
Czemu oni stoją?
Nie będzie lepiej, że oni. Aha.
O, nasz Steve już atakują.
O jakie baski. To lubię ta.
Colta ma chyba każdy, kto ma Brawl Stars. On jest za sześćdziesiąt dwa.
Nie. Nie, nie każdy.
No tak prawie.
Nie prawie. Ci, co mają Brawl Stars, mają parę pucharków, to nie mają. Kolta.
No nie, sześćdziesiąt osiem H P.
Oni nic nie robią.
Wpadaj.
Jeden stoi sobie na rogu i strzela w ścianę.
<laughs> Wpadajcie na mój kanał Piotrek Kulkowy. Yy,
Czemu ja nie mam takiego farta z drużyną?
jakbyście wiedzieli, to nie kończę serii z Pokémon Fire Red, więc no, to był tylko taki team up. Później sobie zrobiłem <laughs> na kanale. Będzie dalej, ale nie wiem co to.
Czegośmy.
Może dzisiaj z Antkiem będzie. O!
Mam tą grę.
No. Ja teraz właśnie w nią gram, bo...
Nasz safe ma trzy procent, ich safe ma sto procent.
Ale fajnie. Ej, to jest bardzo uczciwe. Ej, to jest bardzo uczciwe, serio.
No bardzo, oni mają sto procent.
<laughs> Bardzo uczciwe.
zero i sto. Wygraliśmy. <laughs> Przegraliśmy.
Porażka.
Minus cztery pucharki.
No niestety. Dobra.
Może dzisiaj jeszcze otworzymy jednego big boxa.
Może.
Może.
Nie wiadomo.
Ale nie jestem pewien.
Chyba.
Bless your heart.
No to kogo można wziąć? Może El Primo.
El Primo is here.
No. Nie, chyba na solo.
Czemu nie na dół?
Bo mi się nie chce.
El Primo is here.
<laughs>
Face the fury!
Dobra.
Rozwalamy sobie drugą skrzynkę.
Dwa power cubesy.
Osiem dymiarzy zostało.
Dwa cubesy. To
Może spróbujemy zabić tego Daryla. To tam jeszcze jest? Chyba El Primo. No, Primo.
El Primo kontra El Primo, wygrałeś.
Wygrałem, bo on miał mało H P. Oktajl! Prawie naładował nam się Star Power. A trzy czwarte.
Jej, dziadek, cześć.
A też do niego gadżet zapomniałem powiedzieć. Bula. O, jeszcze jest spam.
O,
Co za no.
o pam.
A skończył mi się koktajl. Przerzucę go.
O, oni teraz walczą przeciwko sobie i masz dużo łatwiej.
Tak. Wyleczyłem się. O nie, to jest Spike.
Show must go on.
Dużo daje. O nie! Nani, nani, proszę.
Amigo.
Czwarte miejsce.
No. Ale dobrze dosyć.
Plus cztery pucharki.
Ej, czwarte miejsce i plus cztery. Bieg okoliczności.
sześćdziesiąt cztery żetoniki.
Primo!
Może spróbujemy jakąś misję.
Ulecz
Punktów życia, spoko. Wygraj grę, wielka gra. Zadaj sześćdziesiąt tysięcy obrażeń w trybie duo.
Spoko, łatwiutko pewnie, co nie?
No. To weźmiemy chyba wygraj jedną grę, wielka gra. W trybie wielka gra. Trzeba wziąć chyba kogoś na odległość, co dużo zadaje. Albo nawet Dynamike'a, albo Tika.
<laughs>
Bito chyba raczej nie. Może być... Może Bo.
Ej, widzowie, ja zadaję wam pytanie. Wejdźcie na mój kanał i napiszcie przy, pod swoim filmem. Mam założyć kanał drugi. Jakiś dla vlogów albo już bardziej dla takich, nie wiem,
Ktoś nas obserwuje. Je- jeden ktoś ogląda.
nie kupuję.
Gdzie jest ten ktoś?
Ktoś. <laughs> Ktoś Gdzie ty jest?
To w ogóle? A, Surge! To jest wielki Surge!
Gdzie ktoś?
Korzystał z Star Power i wszyscy tylko widzi. A wszyscy widzi, <laughs> widzą, mogą go zabić. Mogę go dogonić. O. O nie, zginąłem.
Spróbuj.
Ciekawe, czy za minutę piętnaście sekund zdążymy wynieść mu sześćdziesiąt.
Może.
Może najdzie.
Oby.
Oby naszedł. Za szybko biega. Nie da się go dogonić. O nie. Mamy jeszcze całe pięćdziesiąt sekund, żeby gonić. Zostało mi czterdzieści procent życia.
By chyba
No nie zbyt.
Tak.
Nie, mam sześć H P, uciekamy.
Czekaj. Nie. Czekaj, albo idź. Go zabić. Go zabić. Zabić go. Jego atak. No easy, easy, lemon squeezy.
Za kilka sekund dwadzieścia dwa procent, proszę.
Teraz nie.
Nie, nie zdążymy.
Nie to
Surge wygra. trzy, dwa, jeden.
Nie.
Coś dzisiaj ciągle przegrywam.
Cóż, wygrał, ale jednego wygrał.
dwadzieścia cztery żetony.
I fight for my ancestors.
Jeszcze szesnaście żetonów i mamy Big Boxa.
Tak?
Tak. Może zagramy Poco w trybie w parze.
Gaśnie. Duo. O nie, ja zaraz przegram, pomocy, help me.
O, jesteśmy z Frankiem. Szybko rozwalamy pierwszego boxa. Zajęło to dwie sekundy. Ten odcinek uzbiera trzy łapki w górę, to w kolejnym odcinku my zagramy w duo.
Tak.
Brawl Stars.
Brawl Stars, żeby zagrać duo z Antkiem. Ale muszą być trzy łapki.
Trzy łapki, dwie się nie liczą.
<laughs>
<laughs> Pan P i B idą. Lepiej uciekać.
Pebi? Okej.
O, mamy koktajla.
Okay.
Gdzie pan P?
Pan
Pan Pro.
Nie.
Ja go nazywam Pan Pro.
Ja bym go nazwał.
B się zespawniła i próbuje Star Power na nas.
Buenos Aires.
O, Frank ją zamroził i dobił. Zostało cztery drużyny. Pan P wziął koktajl. A ja mam Star Power.
Koktajl?
Ktoś próbuje nas zabić, to leczymy się. Nie, on. <laughs> Nie zdążyłem go wykorzystać. Frank, uciekaj. O, koktajl! Tuż przy nim.
Tak?
Dawaj, bierz go.
Weź go. Cześć.
Frank ma koktajla. Ja się spawnię. Zostało trzy drużyny.
O nie, nie wiem, czy ja ją ten.
O, jeszcze jeden koktajl. Ja go wezmę, ja go wezmę, ja go wezmę. Mogę ja go wziąć? Mówiłem, że ja go wezmę. O nie, czemu ja nie, nie, nie nadążę wykorzystać? Egbit zginął, Barley się zespawnił. Wygraliśmy.
Nie.
Może dostaniemy teraz wystarczająco żetonów do Big Boxa. Tak! sześćdziesiąt cztery żetony.
Jupika, cieszymy się wszyscy.
Mamy... Coś... Coś się zacięło. O, i mamy Big Box.
Tak,
Na pewno nam nic nie wypadnie, ale po prostu dla ciekawości otworzymy. Jeśli spodobał wam się ten odcinek, sta-, sta-, yy, <laughs> dawajcie łapki w górę, subskrybujcie, yy, piszcie komentarze. Wszystkim siema.